Dobra, idziemy na deathmatchika. Pierwsze kilki z nowej myszki będą. Dobra, teraz powaga. Wyłączam muzykę i pierwsze miejsce, tak o. Pato. Palmy muzę, niech leci. Nie ma co. O kurwa.
Spike leży na A.
O pierdolę, weź, nie wiem, nie, wszystko inaczej to wygląda teraz. One shot chamber.
Brak ładunku.
Idź pan.
Spike leży.
Spike leży na A. Został jeden gracz.
Kocham tę broń! Pięknie!
Doors, doors. 1-5. Ale ugrajmy to tak 5 rund i będzie zajebiście. Znaczy w sumie to jest po ataku lepiej to <laughs> idzie, no nie no. Chociaż nie wiem. Dobra, może nie ma smoka. Jest defusing, defusing. Nice man! Well played!
Aj.
Box, box high ground.
Stop bait.
Został jeden gracz.
Za wolno.
Został jeden gracz.
Nie, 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 kurwa.
Nice.
Wow, well played. Nice, ale i tak tragiczny, znaczy no ledwie to wygraliśmy, a to był... Oni grali bonus, nie?
To dobre miejsce.
Three man. Three man.
Został jeden gracz.
Siemanko, kolano.
Spike leży na C.
Play safe, play safe.
Kur...
Play safe.
Nie da się. Is B, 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 B.
Zostało 10 sekund.
Balcony one.
2A.
O kurwa, nie zmieniłem TPK na dół.
One behind, yeah.
Zapomniałem. <laughs> No zapomniałem.
Następny.
Nice.
Nie wiem, po co odzoomowałem.
Działko postawione.
Żegnam.
Przeładowuję.
Reyna main.
Przeładowuję. Troje załatwione.
One minute to defuse.
Both there, both there.
Został jeden wróg.
Już czworo.
Został jeden gracz.
Slow. Nice.
Oszczędnie.
Kurwa. Jakbym szybciej trafił w razem, to bym go zabił. Przewagę miałem w tej walce generalnie, bo widziałem ją pierwszy, zacząłem pierwszy strzelać, ale to kwestia skilla, tylko i wyłącznie.
Turret.
Idealnie. Znaleźli moją pułapkę.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Good game, guys. Nie no, jak szczoch zagrałem w ataku. To nie ma co. Tutaj też tak średnio. A, kurwa, promienisty. Nie od razu Rzym zbudowano. Spokojnie.
Tylko ostrożnie.
Nie! Kurwa!
Jeden gracz.
Line, last line, 50 HP, 50.
Ja pierdolę, trzy heady strzeliła. Na kość, złapała mnie na bumbocie. Chciałem do maina bumbota kliknąć. Bym ją zabił, miała 55 HP, dwa autoataki w klatę. Ona mnie nie mogła trafić, cztery razy musiała kliknąć i to skany jeszcze były.
Daj im popalić. Kto ma przekąski?
Został jeden gracz.
Pierwszy ją widziałem, a i tak chujnia.
Czas na imprezę!
No i zajebioza. Nikogo nie było. A i tak zadziałało. <laughs> Kurwa, nie wiem, co się dzieje, ja pierniczę.
Przeładowuję.
Jeszcze nie wiem, skurwysyn.
Spike leży na A.
Granat!
Został jeden gracz.
Nie wiem, kurwa, co się dzieje wokół mnie.
Doskonale.
Następny.
Prawie. To. O, Kacper w drużynie, wygrywamy, Kacper. I Tepar. O chuj, nie do przegrania to jest.
I will
1-11 mam na tej mapie. Wygrałem na tyle gier jedną.
just push main. Don't take that tower control. I'm gonna
O kurwa. Dobra, idziemy, tu nie ma co. Musimy się przedrzeć przez to. No kurwa, ta Killjoy śmierdząca!
Został jeden gracz.
Right side close.
Two side, two side.
Spike leży na B. Został jeden wróg.
Side, side, on side.
Granat!
On me.
Dorwij ich!
Został jeden gracz.
Low, low, low. Typowy Killjoy player. Granacikami zrobi coś, ale w plecy trafić nie umie.
Na razie!
Come side is clear. No one side. O, sorry.
fuck.
Został jeden wróg.
Czas na imprezę! Mój ult gotowy. Leci bomba.
Został jeden gracz.
Ale wylew. <laughs>
Popali.
Siemka.
Znikaj stąd!
Aj! Heaven, be careful.
Heaven one.
Na razie!
Został jeden wróg.
Trójka na koncie.
Nice, nice.
Ło kurwa, ładnie. Aleś zajebał Tepar. Pięknie. Ja bym tak nie trafił. Don't block, don't block, please.
Leci bomba. Czas na imprezę!
A pierdol. <laughs>
Leć bombowy kumpel.
Okay, one here, one here.
Został jeden wróg.
Last dead.
Leci bomba.
Spike leży na środku.
Nice.
Dorwij ich. Jeden wróg.
Został jeden gracz.
Wrzuć na luz. Granat!
Nice.
O chuj.
Został jeden wróg.
Trójka na koncie.
One garage.
Smoke mi zniknął. Kolego, musisz poćwiczyć jeszcze.
Został jeden wróg.
Nice, good game guys, well played.
Nice, GG.
Oh, two main, A. One more.
Został jeden wróg.
Następny.
Two there.
Został jeden wróg.
One more, more.
Don't do stupid shit, thank you. Wait, we got spike. Kajos, go back! A chuj. Zabiją, ale takie rzeczy.
Teleport gotowy.
To, że to teraz wyjdzie, to nie znaczy, że to jest dobre do robienia coś takiego.
Zejdźcie mi z drogi!
Play together. Refrag, come, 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 come.
Szkoda, że polegliście.
Nice.
Uhuhu. O kurwa, za mocna w kula.
Znaleźli moją pułapkę. Po tobie.
Sage low doors 30 HP. Aha. Where? Nie wiem skąd.
Został jeden gracz.
A to eko w sumie, więc.
Spike podłożono.
Ty, to nie było eko.
Został jeden gracz.
To było full. Trzymajcie, idę do zdropa, nie ma smoka.
Spike leży na A.
Pozabijam ich. O chuj.
Can you help?
To dobre miejsce.
No, heaven. Nie mam kaski na broń.
Kajo.
No to młodzieżowy gardianek i hedziki. <laughs> No, kurwa. Jezus.
Both dead.
Został jeden wróg.
Kurwa.
Mój ult jest gotowy.
Ja pierdolę!
Czas na przerwę.
Ale fajnie posiadało. Jasny gwint.
Two more sand. One more, more, brimstone sand.
Znowu wygrywam.
Kombi, man.
Oh! Be free, be free, go, be free.
Został jeden wróg.
Wydaje mi się.
Kombi, kombi.
Nice.
Aj. Ale chuj, ważne wygrane. Wojtyła ma ważną wiadomość, co? Cześć, że łysy z kombi dupą trąbi? Nie. Kurwa!
Został jeden wróg.
Za szybcy są.
Mój ult jest gotowy.
Uuu. Młodzieżowy head.
No, jak 10 lat młodziej.
Two tower.
Kocham tę broń!
Nic nie widzę!
Za daleko.
Brim ma line-upy. I ulta.
Nie wiem, jakim kurwa cudem to nie trafiło.
Playtime. Okay.
Jak? Oj. Najgorszy rodzaj strzelania ten chłop zaprezentował. Ale i tak jest wyżej niż ja, więc plecy się nie da. Nie no, generalnie robienie czegoś takiego, że widzisz target, który jest dalej, insta kucanie i strzelanie full auto, to jest... Znaczy się, no, szansa, żeby zabić jest, ale to nie jest stabilne. Ale co ja się będę męczył, jak to ja to samo robię. No,
In smoke, two in, what the fuck? Vision in smoke.
Precz.
właśnie to zrobiłem, o czym mówiłem, że się nie robi, ale chuj tam.
Jedne.
Został jeden gracz.
Aj.
Zabieram wizję.
Blisko.
Został jeden gracz.
Zjebałem. Kurde! Źle spriorytetyzowałem targety.
Snajperzy.
Parfait. Nie pudłuję.
Został jeden gracz.
Nie! Czemu ja tak robię?
Został jeden wróg.
Kurwa!
O kurwa.
Spike leży na B.
Zaraz to przejebiemy. Żarty żartami. Ale zaczyna być nieciekawie. Ale żem odjebał. O! Błagam! Kurwa! Wnieście mnie za szmaty do góry. Jeszcze trzech.
Odpalam dym!
Head?
Został jeden gracz.
Jeden na dwóch. Nie! Nie trafił, kur... Musisz. Musisz. Oni są tu, crossfire jest zrobiony. Chłop biega, strzela.
Dzięki za grę.
Obrońcy wygrywają.
Dzięki, papa.
Pa.
No i git, i se dryfuje na diamencie. I instalok trzech duelistów. Do przodu.
Hello.
Jeszcze dwóch. No i czwarty nadchodzi.
Trust me, if you
I Chamber. <laughs> Oj, komuś chyba pękła psycha.
Is she A?
Został jeden gracz.
She's low, real low, one shot.
Spike podłożony.
KO, hold... A nie będę mu gadał. Ale czemu shiftuje całą mapę? Przypomina mi to coś, nie mogę. Drażni mnie coś takiego. Czemu kurwa shift, mimo że jest lokacja, chcę grać razem, czekam na niego, a on zapierdala respem shiftem. Czemu?
Wyłączam ich. Wróg stłumiony.
Good job. Dobrze low miała, bo celownik mi rozpieprzyło.
Two heaven, two heaven. Huge heaven.
Przeładowuję.
Zblokowałem ją. Nie, po co to? Po co? Coś to odjebała.
Został jeden gracz.
Słabiutko.
Został jeden wróg.
O!
Jestem trochę zajęty.
Dobrze low mieli, bo by nie wyszło. After headshot, low HP on site.
Został jeden.
I on full out? On full out to mi zajebał z Digla. Ja nie umiem tak strzelać z Digla. Please don't do this, don't do this wall. Please, please don't. I got operator, don't do it.
Pora na falę!
I don't see anyone A.
Na off streamie bym to zrobił, ale no nie chcę na streamie takich rzeczy robić. To już przelewał mnie czarę goryczy.
Precz.
Kurwa, się zablokowałem w ścianie. Itzy. Can I get operator?
Harbor, yeah.
Harbor? Wyruchany zostałem. Nie zoomuję.
Zejdźcie mi z drogi!
Wypieprzać z tym wallem!
See at least one.
Po teleporcie. Mur już stoi.
Spike podłożony.
O kurwa, ale mi wywaliła bombę.
Muszę lecieć!
Oj, bez zooma bym zabił.
No.
Aha.
Będzie bolało!
Ja pierdolę. Nie, to do save'a. O nie, ten chłop. O, teraz on ma snajpę, więc pewnie nie zaleje, bo pod siebie nie zagra w ten sposób.
Bawię się, przeładowuję. Tam są.
Narka!
Ajajaj.
Został jeden wróg.
Every time I play outfield on a wall.
Świetnie strzelam.
Prawie. Było do ugrania. Ty mam pakę! Nie, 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 nie. Here is Gekko. I can't go. I'm low.
On the stairs, stairs, stairs.
Spike leży na A. Został jeden wróg. Został jeden gracz.
Miałem pakę, kurwa, nie widziałem.
Pora na falę! I po astrze.
Ja pierdolę. Nie wiem, po co to zrobiłem, ale tak o.
Został jeden gracz.
Aj.
Side two.
Szkoda, ważny kill to był. Jakbym zabił, to byśmy wygrali pewnie.
No.
Oho, to mi się podoba!
O kurwica. <laughs> Ale mi dojazd zrobiła. Judge, judge close.
Oj, radzę uciekać.
O cię kur...
Spike leży na B.
Co to kurwa za gra? Judge same. On ma... Szybciej go zobaczy niestety. O wiele szybciej. Chujowy kąt. Też.
Obrońcy wygrywają.
Heada dostałem pierwszą kulą.
I drone. Never mind.
O skur.
Thanks.
Cały team splashował. Jakbym demonika widział.
Come on, come on.
Man, you flashed whole team and say come on, fuck you!
My bad, my bad, my bad, my bad, my bad. Relax.
I side as well.
No, I'm not angry.
We killed people on C and then we'll go B.
To
You are dead, don't talk, thank you.
They are still Killjoy, yes.
Pułapka zniszczona.
O kurwa, w biegu? To było?
Został jeden gracz.
Chyba w biegu hedzik. Ale ta Jett farta miała, bo to o rundzie przeświadczyło. Widziałem ją szybciej, ale zrobiła coś takiego. I head <laughs> wleciał.
Garage and garage and
Ale no, to nie był engage.
Został jeden gracz.
Kiedy Kowak na streamie? Nie ma sensu to na streamie. Bo ja chcę nie mieć żadnych bodźców. Ja gaszę światło w całym pokoju, zamykam drzwi na klucz i nie ma kurwa prawa się dostać zewnętrzne źródło poza komputerem do mnie. Dla mnie to jest najefektywniejsze, najbardziej efektywne. Miałem spajka.
Spike leży na środku.
Nie wiem, nie widziałem tego. Oj, nie kupiłem tego. A.
Two guys.
Pięknie.
Został jeden wróg.
Aż za dobrze.
Czas.
Stać cię na więcej.
Go, go, go.
Został jeden gracz.
Kurwa! Recoil mi się rozpieprzył. Headshot za 48 swoją drogą.
Słabiutko.
Nie wiem, co się dzieje, bo mi tak kurwa ścierwi! Boże święty! Czuję, jak zaczyna przeskakiwać mi ekran dosłownie.
Nie mogę tego.
Boże Chryste Panie.
Ograniczam wizję.
Time. Oh. Hey. Oh, you got this. Another one. Another one. Another one.
Został jeden gracz.
Proszę. Nie starczy. No i chuj. Ale dostanę w kurde, nikt nie kryje maina. Nie wiem. Teraz to już pojęcia nie ma. Może za dużo altabów, kurde. Nawet nie mogę o niczym innym myśleć niż w grze.
Został jeden gracz. Atakujący wygrywa.
O, ja pierdolę, nie wiem. Męczy mnie to. Dobra, widzowie, idę. Spróbuję poczytać coś, ogarnąć. Także papa, dobranoc. Papa.